Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Eden Crafters. W dzisiejszym odcinku zaczynamy tutaj od budowy Montera. Ja już części przygotowałem sobie wszystkie, żeby już mieć gotowe. I przycisk do przywołania. Oczywiście jeszcze kontroler muszę zrobić, ale ja tu miałem naszykowane wszystko, także robimy kontroler. I teraz pytanie, gdzie ja go muszę dać, żeby przywołać sobie na przykład ten mój statek. Kontroler. Czy on musi być na pasku? Czy tutaj? Tutaj. Chyba. Nie, no co ja gadam? Przecież o czym ja gadam? Teraz przycisk muszę zrobić, no. Dobra, to, to możemy sobie zrobić tutaj koło bazy na razie. O. I teraz... No i bajka, no, no i przyleciał. <laughs> Elegancko, dobra. Teraz tak, weźmiemy sobie płyty. Teraz się szybko robią, jak się wszystko już napełniło. I pójdziemy zobaczyć tego montera. A nie, monter to tutaj mamy zobaczyć na razie. Zobaczmy. Bo mamy takie coś jak to na przykład. I teraz tak, tu są dwa wejścia i tu jest wyjście, ok. To zobaczmy, co tutaj możemy zmontować. No i mamy tutaj pewne rzeczy, tylko że z tych rzeczy, co ja tu akurat posiadam, to ja nic nie mogę zmontować. Nie, przepraszam. Belki żelazne mogę montować tutaj. Dobra. Zrobimy tutaj belki żelazne, nie będę się z tym musiał motać już. Czyli teraz tak, czwóreczka i podciągamy taśmę tutaj stąd dotąd, stąd dotąd.
No i leci. Tu oczywiście mamy płyty i tu mamy pręty na razie. Tak to będzie wyglądać. Tu już beleczki się robią. Coś pięknego. Coś pięknego, dobra. I teraz co my tu mamy robić? Musimy się zająć złożem złota. Ja mam tutaj wszystko na to i na piec, tylko betonu potrzebuję trochę więcej. Betonu weźmiemy i polecimy sobie zrobić złoto. A złoto mamy tutaj, czyli tu lecimy na statkiem. A, no nie na złożu może. Okej. Dobra, i tak. Kopareczka. Tylko pytanie, czy to chyba ten piec zwykły będzie, mam nadzieję. Pytanie, czy ja mam tyle tego, żeby to zrobić. Sztabki złota, oczywiście. <clears throat> A, jeszcze tu nie ma prądu, okej. No to, no to, no to tutaj wystarczy nam coś, czego nie mam. <laughs> Pręty żelazne, prądu tu nie ma, dobra. Weźmiemy sobie pręty.
I postawimy sobie tutaj wiatrak. Jeden wiatrak powinien wystarczyć. Spokojnie. sto procent. No i dobra. A później zobaczymy, może coś tutaj jeszcze będziemy działać z tym złotem. Na razie sztabki złota nam są potrzebne i rudy, żeby to zbadać wszystko. Taśmociąg W dwa. Transportuje szybciej przedmioty między masz. Trzeba by to zacząć robić. Włókna węglowe trzeba by robić. No ale to za chwilę. dwadzieścia już jest. <clears throat> Potrzebujemy sześćdziesiąt tego i sześćdziesiąt rudy. sześćdziesiąt rudy. Tutaj nie znajdę za bardzo, za dużo tego. sześćdziesiąt rudy. Tutaj się nie, nie wydobywa, ale jak tylko przetopi się tutaj sześćdziesiąt, to to odłączymy. Dobra, mamy pięćdziesiąt. Tam jeszcze w domu mi coś zostało, także sześćdziesiąt. Teraz ruda dwadzieścia. To zajmie za długo, to ja to rozmontuję na chwilę, żeby on mi to tylko wydobył. I zaraz tam wracamy. Przeanalizujemy, zobaczymy, co tam odkryje się nowego.
czterdzieści. pięćdziesiąt, jeszcze dziesięć. Poproszę. Dobra, mamy to. Mamy to, także połączymy to z powrotem. Niech się tutaj produkuje wszystko. Wskakujemy na statek. Sprawdzę, czy na pewno tu przejdzie to. Dobra, działa. Wracamy do domu. Niech się ładuje. A my tutaj działamy. Mamy to. Analizowanie złota. Piec do wytopu stopu. Spychacz. Panel ładowania pojazdu. Garaż. Kurde, ale jaja. Ale jaja. Nowe pojazdy. Taśmociąg W trzy. Transportuje przedmioty pomiędzy maszynami z szybkością do trzystu zasobów na minutę. Zaawansowane wiertło górnicze T dwa. Diamenty i rubiny może wydobywać. Wiertarka tunelowa. Ten pojazd terraformujący służy do kopania tuneli. Łocie kręcę. Elektrownia geotermalna. <clears throat> Mikroskop, jakieś cuda. Tu jest jakiś magazyn. Ten kontener W dwa trzeba by postawić, zobaczyć. Kontener W dwa to jest to, to co my mamy. Tylko potrzebne cztery belki i płyty żelazne.
Zobaczmy to. Płyty żelazne. O, a tu wszystko się zapełniło. No dobra, czyli okej. Mamy belki. <laughs> Kurde, dwadzieścia belek. Teraz to jest. Płyty żelazne potrzebujemy, żeby zrobić to. Zobaczmy to. No to jest podwójny magazyn, który dwie, dwie taśmy może obsługiwać. O, odblokowały się nowe przepisy. Półka i magazyn T jeden. Ok. Teraz sprawdźmy, co to jest ten magazyn T jeden, bo coś mi się... Gdzie to jest? Tutaj. O kurde, ile to kosztuje. Płyty trzydzieści szyb, dwadzieścia kabli. To nie jest w sumie takie drogie. Kiedy coś budujesz, niezbędne przedmioty zostaną pobrane w pierwszej kolejności z tych przechowywanych w magazynie. O! O! Dobra, dobra, dobra. To zbudujemy to. Zobaczymy. trzydzieści szyb. Szyby się robiło z krzemionki chyba, czy tam z czegoś. Dobra, to nam braknie tego. Ale czy ja tu mam jakąś krzemionkę? Tu nie ma i tu też nie ma. Czyli trzeba lecieć krzemionka, dwie sztuki. Czemu tu są dwie sztuki? Gdzie jest moja krzemionka? Tu jest moja krzemionka. Dobra, zabieramy to. Tu ile naprodukowało tego? Kurde już. Okej. Trochę słabo, że tutaj tego nie ma, ale dobra. To trzeba będzie tutaj później porobić, porozdzielać, bo coś jest nie teges.
Trzy szyby. Dobra. A zobaczmy teraz, co można jeszcze odblokować, bo tutaj są takie... A magazyn T jeden odblokuje nam magazyn T dwa. Zwiększa o dziesięć maksymalny rozmiar stosu elementów do ekwipunku i innych pojemnikach aż do pięćdziesięciu. O, no dobra. Stop stalowy, stop osmowy, panele podłogowe. Fosfor, nawóz, katalizator, ruda uranu, rubin. Ruda osmu. Taśmociąg W trzy, zaawansowany, to trzeba rudę osmu jeszcze, bo ja tego nie sprowadzałem właśnie. Ale dobra, po kolei. Najpierw robimy ten magazyn T jeden. Magazyn T jeden. dwadzieścia kabli. Dobra, ja sobie tu zostawię ten kobalt, bo mi tu nie potrzeba. Te filtry też mogę tu zostawić. Rudę kobaltu. Trochę węgla. Tu jeszcze mam śmieci jakieś, czyli skałę i to mogę wyrzucić. Dobra, idziemy po miedź. Dobra, mamy dwadzieścia kabli. Teraz beton to nie problem. Płyta żelazna sześćdziesiąt sztuk. Chwila. Beton to ja tu mam. Dobra, płyta żelazna. Dobra, ile mamy? Mamy już wszystko. Jeszcze beton, jeszcze betonu brakuje. To weźmiemy to. No i postawmy ten magazyn T jeden. Zobaczmy, co to za cudo jest. O kurde, jakie to wielkie. I rozumiem, nie rozumiem, nie wiem. Dobra, postawię to tu na razie. Coś ty postawił. A, bo to się buduje dopiero. Ale jaja.
Ale jaja. No i dobra, i teraz tak, rozumiem, że tutaj wchodzą rzeczy. A, hala magazynowa. Pięć towarów tutaj może być podłączonych i one się magazynują. Ale pytanie, czy jak coś buduję, to to się pobiera automatycznie, czy nie? Niby tam pisało, że tak, ale odblokował nam się magazyn T dwa. I on jest dziesięć i ma dziesięć tego. Kurde, to chyba zrobimy dwójkę od razu. Ja to muszę sprawdzić. Dobra, usuń to. A spróbujemy zrobić ten drugi magazyn. Dobra, czyli tak. To usuwamy. Nie, to nie tak. Tu usuwamy, a magazyn T dwa przypisujemy. Czyli tak, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt szyb jeszcze potrzebnych. czterdzieści żelaznych belek. No ale tutaj belki to akurat nie jest problem, bo sobie je możemy po prostu zabrać. <laughs> To jest coś pięknego, dobra. Ale tu będzie gorzej teraz, bo teraz musimy osiemdziesiąt betonu bazaltowego. Ja gdzieś ten beton bazaltowy robię chyba. Czy nie robię? Gdzieś robiłem go. Na górze chyba. Nie wiem, nie pamiętam. A już to szłem, to mogłem ten, ten osm zrobić. Tam jest grafit. Tu co jest? A jest, beton bazaltowy. sześćdziesiąt. A potrzebujemy osiemdziesiąt. Czyli jeszcze dwadzieścia. No dobra, to szybko idzie. To poczekamy i pójdziemy robić jeszcze, zostanie nam układy scalonej szyby. Krzemionkę trzeba wziąć po drodze.
Dobra, dziękuję. No i spoko. Tutaj mało miejsca jest na takie cuda. Trzeba by znaleźć gdzieś miejsce na jakąś... Albo zasypać to jezioro całe i tutaj zrobić sobie bazę taką wielką. Jakbym to zasypał wszystko tym moim pojazdem cudownym, co ciekawe, czy tak się da wszystko tutaj. Krzemionkę miałem wziąć i nie wziąłem. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt. Dobra. Tylko teraz tak, nie mam miejsca na pewno. To muszę zostawić tutaj jakieś... Dobra, te pręty zostawię. Te płyty. A jeszcze mam jakieś wirniki. Dobra. sześćdziesiąt trzy. Jeszcze do tego będą potrzebne układy scalone. Nie wiem, czy miejsca w ekwipunku mi braknie przecież na to wszystko. <laughs> Dobra. Be- belka, beton i szyba. To zostawiamy, resztę wywalamy. Czyli betony wywalamy.
Płyta. trzydzieści układów scalonych. Do tego jeszcze trzydzieści krzemionki trzeba przynieść. Dobrze, że jest ten dron, nie trzeba tak daleko latać. <laughs> Tylko można sobie podlecieć dronem. Dobra, trzydzieści mamy. I będzie potrzebna miedź na pewno. Płyty miedziane, trzydzieści sztuk. Czy ja tutaj nie miałem jakichś? Nie. Jak to się stało, że brakło? Dobra. No i układy scalone oczywiście. Na full. No i zobaczymy te cudo. Kurde. dziesięć wejść, jak tam jest. No to jak to poprowadzić wszystko, żeby to wszystko tam wejść? Ja, to trzeba... To będzie skomplikowane dopiero. Dobra, kończy się. Czy nie kończy się? Mamy to? Mamy to. Okej. Ale to jest ogromne. Gdzie są wejścia? Tu jedno i tu drugie. Czyli z dwóch stron? Dobra. Zobaczymy to, ale masakra.
Do kogo później będziecie jechać? Do kogo później będziecie jechać? Tak? Dobrze.
Dobra, zobaczmy to. To cudo. Ale to jest wielkie. <laughs> Ale to ma pięć miejsc. Co oni mówią, że dziesięć? Tu jest pięć. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Nie wiem, ale to jest przeogromne. Kurde. Dobra, na razie niech stoi. Pomyślimy, co tu zrobić z tym. Okej, kończymy. To będzie wszystko w tym odcinku. Masakra. <laughs> Jest kolos piękny. Jak to tu, kurde, zagospodarować? Dobra. Dzięki, trzymajcie się i do następnego. Cześć.